Pomnik stoi w tym miejscu od 1974 roku. To okolice Sokołowa w gminie Lubasz. Pomnik spadochroniarzy, bo pod taką nazwą funkcjonuje powszechnie, wkomponował się nie tylko w krajobraz przydrożnego lasu, ale i w świadomość okolicznych mieszkańców. Ci bronią jego racji w obliczu opinii wydanej przez IPN, zgodnie z którą wojewoda wielkopolski wydał decyzję o rozbiórce.
Uważam, że powinien zostać, bo to jest jednak historia. To jest historia. Fakt, że teraz jest taka polityka antyrosyjska, no ale tam również wśród tych spadochroniarzy byli polscy żołnierze, także no i ta rodzina, która im pomagała i w sumie zginęli, także uważam, że powinien zostać.
Zdanie to powtarza się w wypowiedziach także innych mieszkańców.
Powinien zostać, pani. To jest symbol i to powinno zostać.
Nie, nie mam zdania. <laughs> Jakoś przywiązana specjalnie nie jestem.
Swoje stanowisko, i to bardzo konkretne, mają jednak pracownicy IPN-u. Wydali opinię, zgodnie z którą cały pomnik należy usunąć. Początkowo kwestionowali tylko treść inskrypcji. Jej usunięcie przez władze gminy nic w opinii IPN-u nie zmieniło.
Pomnik ten powstał w celu upamiętnienia Sergiusza Iljaszewicza i jego podwładnych, którzy byli żołnierzami, spadochroniarzami w okolicach Sokołowa, ale żołnierzami Armii Czerwonej, kontrwywiadu Armii Czerwonej. I samo usunięcie tablic inskrypcyjnych nie zmienia wymowy tego pomnika.
Zdaniem Wojciecha Chałupki przedstawienie postaci przez Jerzego Sobocińskiego jest na tyle sugestywne, że nie budzi wątpliwości, iż chodzi o wojska radzieckie. Zarówno twarze, jak i elementy wyposażenia i uzbrojenia są według IPN-u dokładnie odwzorowane. Wątpliwości natury moralnej budzi, jak uważają historycy Instytutu, fakt, że 11-osobowa grupa spadochroniarzy pod dowództwem porucznika Sergiusza Iljaszewicza została wydzielona z kontrwywiadu Armii Czerwonej. Dla miejscowych i lokalnej władzy nie to jednak jest najważniejsze.
Uważamy, że byli to bohaterowie, którzy po prostu jako zadanie mieli właśnie wykonać po oczywiście dokonaniu zrzutu, wykonać pewne zadania zwiadowcze. Z tego się ta grupa wywiązała. Także tutaj też dodatkowo wcześniej wspomniani mieszkańcy naszej gminy.
Mowa o Franciszce i Józefie Furmanach, okolicznych mieszkańcach, którzy za pomoc spadochroniarzom zginęli w obozach koncentracyjnych. W tej kwestii zgodne są obie strony sporu. IPN deklaruje nawet swoją pomoc. Wojewoda Wielkopolski decyzję o rozbiórce umorzył, a wójt gminy Lubasz chce ponownie zaproponować pracownikom IPN-u wykonanie nowego napisu. W hołdzie bohaterskim spadochroniarzom w walce o prawdziwą, wolną i niepodległą Polskę mieszkańcy gminy Lubasz.